Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego.
W dzisiejszej Ewangelii czytamy o spotkaniu Jezusa z Natanaelem. Jezus rozpoznaje Natanaela jako prawdziwego Izraelitę, w którym nie ma podstępu. Natanael jest zaskoczony, że Jezus zna jego myśli i pyta, skąd go zna. Jezus odpowiada, że widział go, zanim go zawołał Filip, gdy był pod drzewem figowym. Natanael jest zachwycony i wyznaje, że Jezus jest Synem Bożym i Królem Izraela. Jezus odpowiada, że Natanael zobaczy jeszcze więcej niż to. Wyjaśnienie. Spotkanie Jezusa z Natanaelem jest symbolem spotkania Boga z człowiekiem. Jezus rozpoznaje w Natanaelu prawdziwą wiarę i miłość do Boga. Natanael jest zaskoczony, że Jezus zna jego myśli, ale jego wiara w Jezusa jest wzmocniona. Refleksje. Spotkanie Jezusa z Natanaelem jest wezwaniem do nas wszystkich, abyśmy mieli wiarę i miłość do Boga. Bóg zna nas i kocha nas, nawet wtedy, gdy nie zdajemy sobie z tego sprawy. Oto kilka konkretnych refleksji, które można odnieść do naszej codzienności. Powinniśmy wierzyć, że Bóg nas zna i kocha. Powinniśmy starać się być prawdziwymi Izraelitami, w których nie ma podstępu. Powinniśmy wyznawać Jezusa jako Syna Bożego i Króla Izraela. Komentarz. W ostatnim zdaniu Jezusa, w którym mówi, że Natanael zobaczy jeszcze więcej niż to, jest zapowiedzią przyszłego zbawienia. Natanael zobaczy niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Jest to symbol pełnej wspólnoty człowieka z Bogiem. W kontekście dzisiejszego dnia. W dzisiejszym świecie, w którym panuje wiele zła i nienawiści, spotkanie Jezusa z Natanaelem jest wezwaniem do nadziei i pokoju. Bóg jest z nami i kocha nas, dlatego możemy mieć nadzieję na lepsze jutro.